Siemanko, dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie numer 32 z arkusza maturalnego z roku 2015 z dnia 5 maja. Brzmi ono następująco. Wysokość graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa 16. Przekątna graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny jego podstawy pod kątem, którego cosinus jest równy 3/5. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. No dobrze. Zatem no narysuję może wam ten graniastosłup ogółem. Było coś takiego. Wiemy, że jest, no, jednostki może nie będą za dokładne, ale liczy się jakby rysunek podglądowy. Zresztą też musi być raczej dobry. No ale nie rysuję tej od linijki, więc nie będzie aż 10 na 10, że tak powiem. Dobra, Ctrl C, Ctrl V. Gdzieś go tutaj sobie chysniemy. No i dobra, mamy tutaj jeszcze krawędzi boczne. Jeszcze krawędź tylna nam zostanie. Tak narysuję odręcznie, żeby było wiadomo, że to jest tu. No i dobra, on się tam będzie nazywał A, B, C, D, E, F, G, A. No i dobra, wiem, że wysokość jego jest równa 16, ogółem to jest prawidłowy czworokątny, więc tutaj będzie kwadracik. Stawię A. Przekątna graniastosłupa, czyli cała ta przekątna, jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem, czyli ona będzie jakoś tak padać sobie fajnie. Tutaj jest ta przekątna D, B, DB to będzie przekątna bryły u nas. Tutaj będzie kąt prosty i tutaj będzie DP, przekątna podstawy. No i do płaszczyzny pod kątem, czyli tutaj kącik alfa elegancki, którego cosinus jest równy 3/5. I cosinus kąta alfa jest równy 3/5. I co? Teraz wiemy, że cosinus to jest oczywiście, skoro tutaj mamy ten, cosinus to będzie równe dP przez dB. Okay. To jest równe 3/5, zatem może sobie obliczymy, bo nie mamy dP ani dB, tak? Mamy tylko wysokość całą. Wysokość graniastosłupa czworokątnego jest równa 16. Okay, czyli mamy tylko to, potrzebujemy. Możemy to sobie zamienić w sumie na sinusa, czyli z jedynki trygonometrycznej, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa jest równe, prawda, 1.
I teraz tak, sinus kwadrat alfa plus 9 25 jest równe 1. Zatem sinus kwadrat alfa jest równe, odejmujemy po stronie 9 25, czyli to będzie 25, zamieniam jedynkę na 25 25, żeby był ten sam mianownik, minus 9 25 jest równe 16 25, czyli sinus alfa będzie równe 4, 4, 4 piąte lub sinus alfa jest równy minus 4 piąte, ale tak nie może być, ponieważ to jest stosunek długości naszego graniastosłupa, one nie mogą, żadna z nich nie może być ujemna, a w tym przypadku musiała być chociaż, no jedna by musiała dokładnie być z nich jedna, musiałaby być minimum jedna, dokładnie jedna z nich ujemna. To już nie spełnia wymagań zadania, czyli to jest nasza prawidłowa odpowiedź jakby tego równania, czyli tak, sinus, i teraz wiemy, że sinus alfa to jest wtedy wysokość przez dB, czyli sinus alfa jest równe h przez przekątną bryły i 4 piąte jest równe 16 przez dB. To mogłem obliczyć w ogóle? Oblicz pole powierzchni całkowitej, dobra. I tak, mamy takie równanie, więc można sobie krzyżowo wymnożyć, że 4dB. Aż też widać, że tutaj po 4 jest poniesione, więc to będzie 20. No dobra, 5 razy 16 to jest 80. Dzielimy obu stronie przez 4, czyli przekątna bryły jest równa 20. No i teraz możemy sobie ten cosinus obliczyć jeszcze w zasadzie. Chyba że kalkulator po prostu wyjmę sobie tutaj. Wyciągnę go. Tylko nas interesuje standardowa był tak, na wierzchu. No i teraz sobie zrobimy taki trójkąt prostokątny, który tutaj będzie miał D, tutaj kąt prosty, tutaj B, tutaj tam było F, A. Jak tutaj jest 16, tu jest 20, to ten musi mieć tak DP, czyli no tutaj jest po prostu jest trójkąt pitagorejski. Znaczy pitagorejski, nie wiem, czy pitagorejski. Jak powiedziałem, musimy zastosować twierdzenie Pitagorasa, czyli że 16 do kwadratu, 16 razy 16 to 256.
No tak napiszę 16 kwadrat plus dp kwadrat jest równe 20 kwadrat, czyli 2, 5, 6 plus dp kwadrat jest równe 400. Odejmujemy obustronnie 2, 5, 6. No to będzie 144 i dp kwadrat jest równe 144. Po spierwiastkowaniu stopniem drugiego daje nam to, że dp jest równe 12 lub dp jest równe minus 12, ale nie spełnia wymagań zadania, bo dp jest większa od 0, bo to jest długość. I to dp równe 12 jest naszą odpowiedzią. No i teraz wiemy, że skoro to jest kwadrat, no to przekątna podstawy, przekątna kwadratu to jest a d jest równe a pierwiastek z 2, czyli że 12 jest równe a pierwiastkowi z 2, dzielimy przez pierwiastek z 2 obustronnie, czyli a jest równe 12 przez pierwiastek z 2, musimy wyrzucić w mierownik z mianownika, więc wymnażamy przez pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2. Tak naprawdę jedynką tutaj. No ale dobra, to będzie 12 pierwiastków z 2 przez pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, to jest pierwiastek z 4, czyli 2. Wracamy, czyli to będzie, dzielimy, czyli będzie 6 pierwiastków z 2, to jest nasz bok. 1, no i teraz, aby wyznaczyć pole powierzchni całkowitej, czyli PC, no to musimy sumować dwa pola podstawy plus pole boczne, będzie równe 2 i teraz to będzie tak, razy 6 pierwiastków z 2 do kwadratu plus no dwie ściany, nie, w zasadzie to jest kwadrat, więc 4 ściany będą takie same i 4 razy 6 pierwiastków z 2 razy 16. No jak widzicie, no dwie podstawy, no mamy dwie podstawy, więc musimy ich dwa pola zliczyć. Oraz mamy 4 takie same ściany, no bo H jest wszędzie takie samo. Oraz mamy 4 takie same krawędzie podstawy, ponieważ to jest kwadrat. Więc teraz tak, to będzie 2 razy, no 6 razy 6 to 36 razy 2 to 72 plus, no i teraz trzeba użyć kalkulatora, 6 razy 16, 96 razy 4 to 384, pierwiastki z 2 oczywiście, to jest równe 144 plus 384 pierwiastki z 2, no i to jeszcze jednostek kwadratowych. To była nasza odpowiedź.
Być może jeszcze to się da jakoś podzielić przez coś, nie wiem, 144 raczej nie, no nie. 142 podzielić na, nie wiem, 4, 36, 3, 8, 4 podzielić na 4, no tam jakoś się da. W każdym razie. Więc może można to jeszcze wyznaczyć jakoś nawias ten największy wspólny dzielnik, ale się w to nie będę bawił. No więc to było na tyle z tego zadania. Zachęcam do subskrypcji. Cześć.